Minecraft, odcinek czwarty, próba trzecia. Hop. Cześć, z tej strony Evil i jest ze mną dzisiaj Sitr0x.
No siemanko.
Witamy was w kolejnym odcinku z mapy Wrath of the Fallen.
Mhm.
Tak, i mamy niestety do was bardzo psyklą informację, e, ponieważ graliśmy, nagrywaliśmy już ten odcinek e, wcześniej, aczkolwiek mapa się trochę zbagowała i przez co nie mogliśmy dokończyć tego e, zabijania bossa, także zobaczycie to później, na czym to polegało, nie będę teraz wam tego tłumaczył i spoilerował. Także ruszamy. No, Sitr0x już zaatakował.
Okej. Także nagrywamy to po raz drugi, mam nadzieję, że, e, że nie będziecie nam mieli tego za złe, no ale po prostu mapa się zbagowała i nie mogliśmy nic tutaj zrobić. E, Okej, mamy tutaj lodziarkę, <laughs> ponieważ tak nazwaliśmy e, tego bossa w, w pierwszym nagraniu.
Tak.
E, ze względu takiego, iż po prostu ma...
Loda na głowie.
<laughs> No, zgadza się.
I nie chcę przyjmować jeansów, także nie będziemy już mu rzucać. Wcześniej próbowałem, nie przyję przyjęła tych.
Okej, dobra. Portal to the Frozen Dream is up, czyli tutaj otworzył się portal, do którego teraz mamy właśnie wejść, Evil, i od razu ciśniemy, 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 dobra.
Wbiłem. Tak, tak. Które przejmujemy?
E, czekaj, zielone, zielone.
Dobra.
Teraz ogólnie mamy zrobić to...
Lubię zieleń.
Uważaj!
Dobra, to ty stój, ja cię będę ochraniał.
O, fajnie mnie ochraniasz ty.
No dobra, teraz, od teraz.
Dobra, okej, w porządku. W porządku, także mam nadzieję, że...
Chodzi o... No mów.
Że... Że, że, że...
Przeżyjemy.
Że teraz już będzie wszystko... Jest, zapaliło się, okej, także lampka się zapaliła.
Generalnie... Eee.
Oznacza to, że, że wracamy w to miejsce i za chwilę po raz kolejny będziemy tam szli. Po prostu musimy wszystkie jakby te trzy e, lampki zapalić i wtedy już będzie w
No dokładnie.
porządku.
I to trwa pięć sekund, zanim się zapali tamta lampka. Aczkolwiek wydaje mi się, że trochę dłużej nas ruchają, ale olać to. <laughs> No dlatego padłem.
<laughs> No prawda, to, to jest niestety prawda.
Też tak czujesz, że jesteś ruchany.
Troszeczkę tak, czekaj.
Sitr0x, jak to jest czuć się ruchanym? W ogóle tutaj mi się zombiak baguje, ale możemy już wejść po raz drugi. Dobra, ja zabiję tego kurdupla.
Fuck, fuck. Czekaj, czekaj, bo jestem jeszcze... O, zlagowany. Dobra, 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 wchodzimy?
Tak, ja już jestem. I, i strzelam do zombiaka.
Dobra. Jestem, jestem, czekaj, Potion of Regeneration. A, fuck, biegnie do mnie. Ty, osłaniaj mnie, chodź, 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 to osłaniaj mnie.
Ja już tu przejmuję.
Jak ty przejmuję? Jak ja przejmuję?
No, no ja przejmuję, jak ty przejmujesz. Fuck. Giń, zombiak.
Musimy po kolei chyba przyjmować.
A, o, nie pieprz.
Dawaj tutaj, możemy tylko w jednym naraz. Chodź tu do mnie.
A, dobra, no to idę do ciebie. Jezu, paruwo, uważaj, idzie do ciebie.
Dobra. Ej, wiesz co, stań na to, może jakoś będzie lepiej, jak we dwóch staniemy.
Nie.
Spróbuj.
Zaś, zaś nam będzie pieprzyć. Fuck, padłem.
Dobra. Ej.
A udało się? Nie, to, a to zombie jest.
Nie, nie.
Kurde, pomyliłem cię z zombiakiem.
Fuck, zasrańce jedne. Zepchnęły mnie z tego.
No, zdarza się. Kurde, myszka mi się znowu wklika.
Ja, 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 ja.
Uważaj! Patrz, uratowałem cię.
Szybko, szybko, szybko.
Jest. Ty w ogóle najlepiej do nich strzelać, wiesz?
Kurde.
A nie, kurduplu. Odejdź, kurduplu.
Strzelaj, strzelaj, bo ja nie mogę. Teraz musisz go zabić.
Fuck.
Zabiłem se. Dobra, wbijamy we dwóch.
Aj, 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 ja dobra. No, musimy tam we dwóch naraz wejść, czekaj.
I teraz tak, giń.
Mi się to musi wszystko załadować.
Giń.
Dosyć długo to niestety trwa. Mm.
Dawaj ich z łuku najszybciej jest na początku.
Wiesz co, ale ty już tam jesteś w środku?
Aha. No, a ty tak nie?
Nie, wiesz co, bo ja zawsze jak padnę, to mam takiego laga, nie wiem, nie wiem właśnie dlaczego.
Aha.
A za, tylko w tym miejscu.
To jest wina mojego komputera.
Tylko w tym...
Znaczy, mojego komputera i wszystkiego innego.
O fuck, o fuck. Padłem. Kurde, padłem, padłem. Musisz mi tu pomóc, wiesz, nie ma, nie ma, nie dam rady tam sam.
No to czekaj, to ja muszę założyć. Klata mi się zepsuła. No jestem tu, ale oni się tu biją.
Ja mam, ja mam.
To czekaj, zabijemy może tego zombiaka najpierw. Dawaj go ubijemy, nie będziemy się pieprzyć z nim.
Dobra.
Szkieleta nie możemy zabić. Znaczy moglibyśmy zabić, ale to bardzo długo trwa.
Czekaj, ale u, u, u mnie to się wszystko laguje. O, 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 dobra.
O dobra, no to wbijaj do środka.
Się odwiesiło, także wbijamy.
To tak, e, zabicie tego szkieleta jest możliwe, aczkolwiek ma on chyba tyle H P i w ogóle jest tak zenchantowany, że musimy go bić łukiem.
Okej.
Ja padam. Nie wiadomo jakim. E, bo, no wiem, wiem, ale ja już padam, także wiesz, teraz ty będziesz musiał przejąć to.
Uważaj, uważaj, uważaj. Jest!
No, udało się.
Zapaliło się, dobra, w porządku.
Tak, e, my go będziemy bić później takim przedmiotem, który ma enchant na dziewięćdziesiąty dziewiąty level, to musicie sobie zdać... Nie masz hełmu, czekaj, łap.
Fuck, no nie mam, łap klatę.
Eee, łap hełm.
Dobra, rzuciłem ci.
Tu, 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 tu hełm leży.
Dobra, widzę. No, hełm.
Idź lodziarko, nie przeszkadzaj.
Taka lodziarka głupia, no.
No, to jest lodziarka.
Kurde, zaraz padnę jeszcze.
To jest galerianka.
Okej, dobra. Jest portal, jest portal, jest portal.
Jest, no to wbijamy i ostateczne starcie z kurduplem.
Dobra.
Zabiłem go.
Ja już biegnę do ostatniego od razu. Na hardcora.
A ja tam strzelam do tych zombiaków, bo...
O fuck!
Uciekaj.
Dobra, w porządku. W porządku, w porządku, w porządku. Musisz ich wszystkich na siebie zgarnąć.
No ja staram się właśnie.
Chyba się uda. Nie chcę zapeszać, ale chyba się uda. O ile to się zapali.
Dawaj.
Dobra, czyli jeszcze pięć sekund mi się wydaje, wiesz? O, o.
Jeszcze. A to chyba wiesz co, na początku może pięć sekund, potem ten.
Jest! Tak.
Dobra, i teraz od...
Nie, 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 to jest tak, że pięć sekund od momentu, w, w którym pojawi się informacja na czacie, nie?
Aha, spoko.
Dobra.
O, giń.
Także w porządku, okej, mam nadzieję, że...
Ja mam low H P. Ratuj, Maciek.
A, fuck.
Fuck.
Maciek, dobra. O fuck, o fuck.
O fuck, tak. O, spotkaliśmy się. Dobra, ja lecę od, od razu bezpośrednio do tutaj tego pomieszczenia.
O, dzień dobry, dzień dobry.
I teraz wam pokażę, jak tu jest fajna broń, Sunstaff, który na jednego shota zdejmuje faktycznie wszystkie.
Czekaj!
No.
Ja też chcę tam iść.
No to ja zostawiłem ci tu jeden.
Ja tylko muszę, muszę się odlagować, dobra, to poczekaj na mnie.
No, ja teraz level nabijam, tak żeby wiesz, żebyśmy mieli w miarę podobny level.
Lodziarka się na mnie.
Haha.
Mhm.
Który masz?
Aha.
Ha, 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 ha.
czterdziesty drugi. Fuck, fuck, fuck. Mało życia, mało życia.
Ja prawie też mam czterdziesty drugi.
Dobra, jestem, jestem, jestem.
Już wbijasz, no to spoko.
O! Dobra, w porządku.
I tym staffem faktycznie wszystko rozwalam na jednego shota. Jeszcze nam... O, gin kurduplu. Ten, w ogóle mówiłem już, co to jest ten kurdupel. Ten kurdupel to jest zarażony villager. Podnieś sobie to. I nie wiem, do czego to służy.
O, pięknie. Dobra, chodź, idziemy, idziemy zaraz na lodziarkę.
Chodź. Chodź, chodź. Jedź, gin, gin lodziarko. Dobra, pozwolę ci ją dobić.
Bo już zadałem mu trzy czwarte jej obrażeń.
Czekaj. Ha, bo to tamtędy. Padam! Kurde, jak jestem głupi. Padłem. Fuck.
Wiemy. Nie masz hełmu, again.
Czekaj, czekaj, trzeba poczekać. No właśnie, znowu mi się ten hełm zmarnował, nie wiem dlaczego.
Bądź moją tarczą, Sitr0x.
Chwila, chwila, chwila.
Nie widzisz go?
O, o, o.
Nie tu, nie tu, Sitr0x.
Widzę.
Nie tu.
A, to, to, to u mnie jeszcze nie tu, to wiesz, to musimy chwilę czekać.
Aha, o, no to ja już zabiłem.
O, o, o.
O, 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 ono już nie żyje.
No, właśnie, bo ja go zabiłem.
No i wkładamy ten.
<laughs>
Daj mi steaka. Give me some fish, give me...
Eee, nie mam.
Dobra, to ja sobie wezmę broń i haha, gold nuggety. To ciśniemy wyżej.
Mm.
Nie masz steaka?
I płytka tu jest.
Naprawdę nie masz steaka? Chodź.
Nie. Mam tylko Rotten Flesha.
Nie chcę rotten fleszy. Ja mam już stack rotten fleszy w ogóle.
No ja pięćdziesiąt jeden sporo. Dobra, y, teraz ciśniemy tutaj chyba. Tak, dobra.
Tutaj, tak na wprost nas. I w ogóle mam taki fajny mieczyk teraz, który ma dwanaście ataku i jestem pro i w ogóle, ale ja zawsze jestem pro, haha.
Mhm. Mm. Tak, już wkręcaj sobie dalej.
Jeśli, tak, jeśli Gadrin oglądasz mnie, to widziałem twój odcinek z S G. Zabiję go, zabiję go, nie, o nie, padłem. <laughs>
<laughs> Tak, tak.
No.
Pozdrawiamy Gadrina.
Dobra, tutaj, tak. E, tutaj jeszcze po prawej jest taki jeden zombie, który wyrzuca nam gold nuggeta albo i nie wyrzuca, nie pamiętam. W każdym bądź razie nie pokażę go Sitr0xowi i muszę go zabić, zanim on tu dobiegnie.
No, także sobie. O! Nie ma opcji.
Nie ma.
Zdążę, zdążę.
O, fuck.
Tak, tak, tak. Jest! Je, oj, oj, jak mi szk- Boże, Evil, jak mi przykro.
Fuck. Ty, ale... Aha.
Oj, kurde, to jest ten, ten z tym jajkiem na głowie.
Tak. To jest ten jajeczny.
Motherfucker, jeden.
To jest ten jajcarz.
Ale sobie jaja robi chyba, hehe.
No. Myśli, że nas pokona. Ho, ho. Dobra, ja wyrzucę te syfowe miecze.
Ale ja, ja padam.
No ja wiem, że ty padasz.
Fuck!
Padnij, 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 ja go dobiję.
Nie, nie, nie padnę. A, biegnie za mną!
Padnij.
O to szuja.
No, no, a co ma? A, poczekamy, aż Sitr0x się zregeneruje, proszę cię. Bitch, please. Haha, haha.
Kurde!
Ciekawe, kto go teraz dobije. Ciekawe, kto go dobije.
Aj.
I takim fajnym mieczem.
Było blisko. Okej.
Cześć, zombie.
O, dobra.
Zgadnij, kto padł na jednego strzała. <laughs> Jednego strzała z łuku.
E, ty?
A, szósty gold nugget.
No właśnie, kurde, jeszcze mu zadałem ostatni cios. O, mieczek jakiś.
Przedostatni. No, wywaliłem, mówię, a taki syf, może se Sitr0x podniesie, jak padnie, bo wiedziałem, że padniesz.
To, to, to jest właśnie mój miecz.
No.
Ja, ja takiego używam.
I właśnie, no wiem, syf. I właśnie tutaj też, chodź, kminiliśmy dosyć długo, jak tu wejść do środka tego, się okazało, że tu jest taki myk i musimy to bokiem przejść. Nie, Sitr0x?
No, no w ogóle staliśmy pod tym, staliśmy centralnie na wprost tego i nie wiedzieliśmy, jak, jak tam wejść.
Parkour w ogóle. Znaczy, w sumie to ty stałeś i bawiłeś się z tymi dźwigniami, a ja tak myślę, a przestawię tą prawą dźwignię, a tu a kuku!
<laughs> No, o, bez kitu to było, to było tak.
Epickie.
Dobra, Ewi, skaczemy? Czemu tam nic nie ma?
Nie no, ja skaczę. No i pojawiliśmy się na jakimś piaskowym zadupiu.
Właśnie, tutaj zrobię screena, bo sobie zrobię e, tutaj miniaturkę, tylko niech mi się tam te chunki załadują.
A tam. Nie, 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 zrobimy to po nagraniu.
Okej, tutaj.
Tak.
Nie, chyba ty.
Chyba ty. No i tutaj możemy sobie kupić jakieś fajne rzeczy. Ja bym sobie kupił klatę albo dał coś Sitr0xowi, ale jestem parówą, więc sobie kupię klatę.
Wiesz co?
Pasuje ci?
Ja, ma, ja mam trzy golden nuggety, więc też sobie coś bym kupił.
To czekaj, to jak ty masz trzy, to ja ci mogę dać na hełm, a ja sobie kupię armor.
Z chęcią. No właśnie. Ale co?
Ja sobie kupię armor, a ty sobie kupisz hełm.
Chyba że ja sobie kupię miecz.
Za późno. Nie pyskuj.
Dzięki. No to może...
Masz, masz tu jeden gold nugget.
O jest, dobra.
I nie pyskuj. I tu mam jakieś syfowe rzeczy, które też ci mogę dać. Które sobie możesz wymienić.
Czekaj, bo nie wiem, którego to.
Którego chcesz.
O, dobra jest. Już, już tu.
No i równocześnie mogę założyć sobie moją koronę, jako że Evil jest królem wszystkich innych pedoberów.
Uhu.
Haha, patrz, mam koronę, która mi zas...
Okej. Idziemy, dobra, także co, Evil, gotowy jesteś?
Nie, czekaj! Nie, ja nie jestem gotowy, ja się tu właśnie szpanuję przed moimi widzami. Daj mi trochę się w glorii po pogrzebać, o. Czekaj, to sobie kupię potka na Night Vision i na Speeda.
O, dobra. Ale screen piękny zrobiłem, będzie na miniaturkę. O, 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 właśnie, czekaj, tutaj ja mam potki na regenera-, na życie, to mi się przyda.
Jej, i tak masz raka.
Kurde, tutaj miałem hełm. Aj, to nic.
So sad. Dobra, ja już mam takie rzeczy zastępcze, że tak to nazwę. Znaczy mam tylko...
Dobra.
Nie mam chyba butów zastępczych.
Ja już nie mam... O, czekaj, jak ja ukurzę, aha.
Klatę zastępczą mam i buty zastępcze, dobra. Także jak mi padnie, bo tutaj jest dosyć ostra walka, walka hardkorowa wręcz.
War... Jest ostra warka, że idziemy.
Warka, warka strong.
<laughs> Dobra, strong, strong walka, okej.
Tak, czekaj, czekaj.
O, już nacisnąłem to, Evil, nie wiem, czy wiesz.
Nie! A ja żarcia nie kupiłem.
Tak! Co?
Żarcia nie kupiłem.
Co z tego? O, fuck, to są te Wither Skeletony.
No i masz raka. No, dokładnie. I czekaj, i teraz trzeba stanąć tutaj i stać jak taka paruwa jak ty.
To są jest dobre.
Czytaj jak Sitr0x. Strzelaj do nich, nie daj im podejść. Po coś tam z nimi pieprzyć? Jebać lepszy, z lamusami się nie pieprzyć. Pieścić chyba.
Okej, ja cisnę teraz, musimy nacisnąć to chyba, co, czy nie?
No ja już nacisnąłem. Ale nie wiem, czy ty po drugiej stronie też musisz. Chyba tak, naciskaj. Damy radę.
Nacisnąłem.
Ej, goni cię w ogóle ten szkielet, drugi cię goni. I, i plecy masz!
Ja, spokojnie. Chyba ty!
O, i teraz... Tak, teraz mamy użyć ołtarza. No i to właśnie użyliśmy ołtarza i pojawiamy się na jakimś zadupiu.
Yes!
I szczerze mówiąc, jestem trochę zniesmaczony, ponieważ nie mam żarcia. I nie powiem, kto mi nie pozwoli go kupić.
E, nie powiem, że padłem, ale padłem, dobra. Never mind. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Tutaj, e, czekaj.
Spływaj! Haha, ale, ale suchar odcinka.
O, tutaj musimy rozwalać te, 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 te.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Właśnie te, co, co rozwaliłem teraz w tych wieżyczkach takich.
Ej, ale ja chcę rozwalać.
Ja, ja mam skilla w to. Pa.
<laughs> Ale cię nie widzę, wiesz?
A! Jest kolejne. Już dwa rozwaliłem. Jak mnie nie widzisz, jak mnie nie widzisz?
Czekaj, relog.
Chyba ty. Dobra, czekaj.
O nie, Evil, mamy twoje I P.
Okej.
O nie, włamiemy się do ciebie na kompa.
Jest.
Nie, wbijemy ci do domu. Czekaj, nie regeneracja.
Potion of Healing, dobra. E, I wiesz co, ja polecam zabić na razie te wszystkie potworki. Polecam Evil. A, a ja się dziwię, dlaczego tak obrywam, a ja hełmu nie miałem znowu założonego.
O, pozdrawiam.
Brawo Evil, dwa razy. No i trzeba je wszystkie tutaj...
Co, chcesz, chcesz pozabijać je?
Tak, ponieważ później nam się to przyda.
Uważaj, bo one są silne, nie? To ostro.
Ja wiem, ja wiem, ale my musimy je zabić, bo później będzie przypał, jak ich nie zabijemy, mówię ci.
Dobra.
Bo już to testowałem.
Dobra, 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 w porządku. O!
Potwierdzam, Evil Bad Day. Ja jestem Evil i zatwierdzam ten film. Haha.
Padłem.
O, o nie, jak mi przykro.
Fuck. Ej, ty sobie kupiłeś mieczyk, czy jak?
Szybko.
Bo ja mam słabo.
Nie, ja go miałem. Ty, ale ja nie mam żarcia, ja tu umrę z głodu.
No to chodź, ja ci dam, Jezu, ja mam rotten flesh, co za różnica, no.
No ja, no ja mam trzy rotten flesze mi zostały. A i nie lubię jeść takiego mięsa.
Pierdzielę.
Takie, no bo ono jest takie B.
Czemu? Aha, nie widzi mnie.
No znowu cię pewnie nie widzę, ty mi gdzieś tutaj latasz koło dupy. A, giń. Giń, madafaka.
Nie, co, potwory mnie po prostu nie widziały.
Aha.
I sobie z nim teraz walczę na łuk, ale go troluję.
A wiesz co? A ja, ja też właśnie, ja nie, nie, nie biję się z nimi. Ja strzelam do nich. Zjem se mięsko.
Ojej. Jak mi przykro.
A co, nie widzą cię ciągle, a ty do nich strzelasz.
Nie, widzą, widzą, tylko wiesz co, on próbuje mi tu wskoczyć, a, a ja go spycham strzałą na dół, nie? <laughs> Dobra, koniec.
A ja właśnie już miałem suchar odcinka. Zrzuciłem zębiaka i mu powiedziałem, że ma spływać, haha. Znaczy w, w wodospadu go zrzuciłem.
O Boże święty.
No, E- Evil, jesteś taki zabawny, o Jezu.
No, że żarcie się wyostrzył ostatnio, powiem.
Wsz- Wszystkie dziewczyny mi tak mówią.
Ojej.
Haha. Jakie dziewczyny? <laughs> No w sumie lepiej jest do nich strzelać, nie pieprzmy się z nimi.
Ale czekaj, trafię stąd. Patrzcie.
A, w dupę chyba. W ogóle, słyszysz te klikanie?
Eee, <laughs> Słyszę.
Pamiętamy Evil Bad Day.
Dobra, jump. Jest! O, tutaj trzeba rozwalić jeszcze. Fuck.
No, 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 tak, tylko się teraz się z nimi baw, bo ja tu do nich strzelam. Z lamusami się nie pieścić.
O teraz, dobra, poszło.
Udało ci się, brawo Sitr0x. Nie, zniszczyłeś wszystkie.
Ej, ale pomóż mi!
Nie!
O, jest, jest, jest!
Ty, ty jesteś głupi. Nie!
Ty, ty jesteś głupi!
Ty jesteś głupi. Nie zabiliśmy wszystkich, będzie przypał, stary, mówię ci.
Fuck, fuck, fuck.
Będzie przypał.
Trzeba, chodź, chodź do konta z nimi.
N- nie będę nigdzie z tobą szedł.
Fuck, no jeszcze bardziej na, popchnij niego na niego, no.
No bo patrz, on cię lubi, wiesz?
<laughs> Niego na niego, no.
On się chce przytulić do ciebie.
Cześć, co powiedziałem? Fuck.
Nie. Daj mi to mięso.
Ej, dobra. Bo ja mam życia.
Daj mi to mięso.
O, pysznie. Fuck, fuck, fuck.
Idź do niego, idź do niego.
Odejdź ode mnie. Jaki ty jesteś głupi, Boże, Evil, jak ja cię nie lubię.
Ja ciebie też nie, Sitr0x. Mua, mua, mua.
Jezu. Musi, musi, kurde.
Fuck, padłem.
Jest, jest, jest. W końcu.
I tak masz raka.
Dobra, Jezu, i tak umrzesz zaraz.
Nie umrę. Fuck, ja mu strzelam w głowę, bo zapominam, że headshot tutaj nie działa.
Dun, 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 dun.
Okej, dobra.
A, nie, strze- nie wchodź mi w dupę, ja jestem pedoberem, nie ty.
Use the altar! Używaj tego!
Ty używaj tego. Nie będziesz mi mówić, co mam robić. Fuck, klikaj się, klikaj się, nie gin!
Och, och, fuck!
Jest, klikłem, padłem.
Jest, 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 jest.
Ale żyjemy.
Ej, właśnie, tutaj trzeba szybko to rozwalać, bo jest hardkorowo. A! Fuck, czekaj, ja sobie muszę troszkę...
Prawie trafiłem.
O kurde.
Wiesz co, ja mam taki pomysł. Olejmy to, ja zabijam te pigmeny, bo z nich leci te, wiesz...
Dobra, no. Co?
Te, ten, te, lecą z nich ne, ne, nuggety. No nie, bo oni zapomnieli, że normalnie z tego lecą nuggety.
Okej. Wiesz co?
A z nuggetów możemy mieć niezły ten, hajs.
Fuck! No ale to trzeba rozwalić te wieżyczki, to jest najważniejsze.
No to ty, ty się tym zajmij, ja, ja sobie tu pozarabiam hajs. Będę grube miliony zarabiał. Jak na YouTube.
Okej. <laughs> Czekaj.
Grube miliony... Fuck, po co... O fuck, jest. Nie żyj. Nie żyj.
No jak to nie trafiłem?
Ciapa jesteś i tyle, a nie jak to nie trafiłem.
O dobra, czyli wyżej. Jest, dobra, poszło. Kolejne, kolejne, kolejne.
Powiedzi powiedzieć ci taką fajną misję, wejdź na te skały i wtedy ci pigmeny nie widzą.
Wiesz co? Ra- racja. Racja, racja.
Haha, a ja zarabiam tutaj ostry hajs. Tylko gorzej jak mi to zabiorą później, wtedy się wkurzę.
Dobra, okej, w porządku. Co? Ile już masz tych nuggetów?
Pięć. A ty ile?
O fuck, biją mnie, no tak mnie osłaniasz.
No ja ci nie osłaniam, co zarabiam hajs. Mówię ci, grube miliony. Wyczuwam.
No.
Pieniążki z partnera.
A, dlatego zmieniłeś konto. I właśnie, by the way, Evil zmienił konto.
Tak.
Nie wiem, czy, e, czy każdy z moich widzów widział. Jeżeli macie ochotę, to wejdź, wejdź na jego nowy kanał. To jest Evil Bad jeden, tak? Ta oryginalna nazwa.
Tak, bo, bo chciałem zrobić X, ale później jak coś mi tak nie wychodziło, w ogóle nie wiedziałem, jak się zmienić. I mi wyskakuje, że się nazywam Sebastian Pilarek. Wiem, jak się nazywam, nie wiem, po co tam się <laughs> nazywało na tym YouTube.
<laughs> Evil, wiesz, że to, wiesz, że teraz...
Aha, ja wiem! Ja wiem, ale ja i tak nie przyjmuję ludzi na Facebooku. W ogóle nie mam Facebooka. Używam tylko naszej klasy i T V. Jak coś, to zapraszajcie mnie na w T V, ja tam zawsze przyjmuję do znajomych.
Evil, Evil to Sebastian, Evil to Seba.
Tak.
Piszemy w komentarzach.
Ale u Sitr0xa, nie u mnie.
Nie, u Evila.
U Sitr0xa!
To też u Evila.
Co to za ten? Nie, u ciebie trzeba pisać.
Tak.
Ty trafiasz w ogóle w coś, czy tylko...
No trafiam prawie. LOL! Ale ładnie odbiłem tą. Centralnie.
Ja też właśnie, ale to w poprzednim odcinku. Znaczy, nie w poprzednim, w, in... w innym odcinku. W tym, w którym, wiesz, za mało byłoby wyświetleń, bo za mało śmieszne to było. I musieliśmy <laughs> nagrywać znowu.
<laughs> O, trafiłem ładnie.
Wiem.
Jest, jest, jest.
Wszyscy mi to mówią.
Zniszczone wszystko.
Nie, nie, fuck. Mam siedem kryształów.
Tak, tak.
Spoko, dobra, to ty nie zarobisz, ja tak.
No chyba nie.
Haha.
Ja chcę miecz nowy.
Haha, grube miliony.
I co teraz mam robić? Znowu z nimi fajtować?
M- musimy poczekać, wiesz? Musimy poczekać, aż się to tam zregeneruje i ja chyba nie wiem, czy tam trzeba tutaj stać, czy nie, ale ja wolę tutaj postać. I chodź tu do mnie, będziemy razem sobie stać.
Dobra, to trzeba strzelać w nich. O.
No to chodź, no. Co, no nie? Stań tu. Chodź, ale będzie...
Dobra, ja biorę tego po lewej, ty bierz tego po prawej.
Po której prawej?
No dobra, już, już, już. O.
Strzelaj. Ty, a może to tak tylko mi się wydawało, że to się tak uda. Ja se kliknę. Jest! Widzisz? Widzisz?
Jest, jest!
Mówiłem? Działa! It's working!
Jest! Ładnie, ładnie, w końcu.
No. I teraz, teraz trzeba co innego zrobić.
Ostatnio właśnie zatrzymaliśmy się na tym momencie, bo mapa nam się zbagowała.
Słyszysz? Słyszysz?
Co?
No. Nie słyszałeś tego? O.
No nie, bo mam dźwięki przyciszone.
A widzisz? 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 Widzisz, co tu jest?
Nie. O, fuck! What the hell? Ej, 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 czekaj, ja, ja nie wiem, jak się z nim walczy, stary.
No strzelasz, a później jak zacznie się zmieniać... O, właśnie teraz go trzeba z łapy bić.
Ta, serio, dobra.
No, patrz, już prawie pada.
O, faktycznie, słaby jest.
Mówię ci. No, <laughs> Ewi go prawie całego ubił, ale Sitr0x mówi, słaby jest.
<laughs>
Jakbym zrobił tyle co ty, to też bym uważał, że jest słaby Sitr0x.
Dobra, czekaj. O, ja próbuję teraz zdjąć tamte wieżyczki, ale coś mi nie idzie, muszę zejść niżej.
No, ja właśnie też próbuję, jakoś się rozdzielmy.
I believe I can fly.
Tu w ogóle mi wyskakuje, że jest jeszcze jeden Wither, ale coś nie działa, także spoko.
E, ej, padłem.
No wiem, ty w ogóle nie wiem, dlaczego mi tu kryty nie wchodzą. Też tak masz, że nie umiesz kryta walnąć.
Kryta?
No, krytyka.
Hmm. Nie, nie wiem.
Jest, trafiłem!
Wow!
Wow.
Jaki kurde debil! To w moje!
Co? No w twoje, a w czyje? Co to za przyjemność w swoje trafić?
O nie, kolejne, kolejne będzie moje, patrz.
Nie traf.
Ale!
Aj, trafiłeś.
Sitr0x, łucznik, archer.
Dobra. I tak masz, że...
Dobra. E, Okej, wszystko zniszczone, możemy cisnąć dalej.
Aha, to już gadałem.
Co tym razem, Evil?
Ja tu sobie zaraz... Teraz musimy iść na drugą stronę i powiedzieć Sitr0x to paruwa i wtedy to jest magiczne zaklęcie, które otwiera wszystkie wrota.
<laughs> Tak?
No, musisz powiedzieć Sitr0x to paruwa.
O fuck, fuck, fuck.
Inaczej nie zadziała.
Bije, kur...
Nie, Sitr0x to paruwa, mówię ci, inaczej nie działa. Dobra, to, to było tylko przegrupowanie, także wiecie, my, my nie padamy, my po prostu się regrupujemy.
O... Dokładnie, to jest szybka regeneracja życia.
No, my to robimy dla was, pamiętajcie. I dla pieniążków z partnerstwa.
Dobra.
Grube miliony.
A więc skończ już z tym. Jest, dobra. E, use the altar. Mhm, dobra.
O, jest, użyłeś? Nie, ja muszę użyć.
The Night Web. Używaj, jest, dobra.
Dobra, ja sobie teraz wypiję potka.
To, to ty znowu zbieraj hajs, a ja... A ja... <coughs> O.
Jest, ale fajnie na Night Vision się tu widzi. Night Vision tylko u mnie.
Ej, ja nic nie widzę, bo ja jestem w ciemności.
O, jak przykro, że... A, fuck, zacięło się.
Eee, eee.
O, już, już Sitr0x jeden rozwaliłem. Już drugi. Strzela do ciebie Witcher w ogóle.
Fuck. Ja szybko muszę...
Fuck, nie, nie, padłem.
O, ojej. Ja wchodzę na serwo, musiałem e, zrobić szybkiego reloga.
O nie, so sad.
Dobra, jestem. E, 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 Witcher! Witcher, Witcher, Witcher.
No wiem, strzelam do niego, ale wiesz, on jest kiepski. Dlaczego wy mnie pigmeny bijecie, jak ja wam pomagam?
Dobra, to ja sobie...
W ogóle, głupie.
Ej, trochę niżej, dobra.
Foch forever. Foch. Mam focha na pigmeny.
Okej. A, y, tu mnie biją, ale a spoko, trzy pigmeny obok mnie, a ja sobie zestrzeliwuję kryształy, nie?
Tak, ja też właśnie tak się bawiłem. I sobie myślę, a, ale one się na mnie włócz popchnęły, już ze mną nie chcą walczyć.
O, to jest... Ej, dobra, to wiesz co, to ty walcz z nimi, a ja sobie tutaj, wiesz... Te, ten Wither jest słaby, ty go bez problemu zabijesz.
A, bitch please.
Co ty sobie, nie wiem co?
Nie no, co ty? Nie no, co ty, tato. Ja zaraz tutaj pigmeny też zabiję.
Nie, trochę niżej.
O Jezu, za nisko.
Jest, jest, jest Gold Nugget, X P, X P, X P.
Jest, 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 jest.
Co ty robisz?
Dobra, teraz tamto. No co, rozwalam to.
Aha, ty strzelasz. To strzelaj, strzelaj.
Okej. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ile masz już tych gold nuggetów?
dziesięć. A dla ciebie? Wiesz, ile mam dla ciebie?
Zero?
No co ty? Ale już my się już znamy na wylot. Znaczy, nie tak dosłownie na... Zresztą nieważne.
No dobra, jest, wszystko poszło. He, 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 he. He, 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 he.
Uratowałem cię, Sitr0x, serio nie. No, idziemy dalej. Ty, a wiesz co, a może po prostu nas załat...
Go Kurde, ja nie wiem, czemu ta mapa mi się tak słabo ładuje, wiesz?
Już się załadowała?
<gasps> Patrz, patrz.
No właśnie, otwarło się. Ty tego jeszcze nie widziałeś, ja to widziałem i w tym momencie już nie grałem. Łoda, ty stary!
O! Jezus!
Co to je? Ty Amelinium!
To chodzi, ty.
To jest gigant.
O!
Giant to jest.
No. Lol. A jak się przestraszyłem, ja tak myślałem, że to jest jakiś, jakiś posąg, nie patrzę, a tu idzie na mnie.
Fuck. Ja też właśnie, ale fajnie nas, nam to zrobili.
What the fuck, ale fajowe. To jak on fajnie wygląda, nie?
Fuck, padłem. Czekaj, stary, ja się re- zregrupowałem.
O, padłem. Dobra, trzeba, wiesz co, trzeba tutaj...
My nie padamy, Sitr0x, my się regrupujemy, zapamiętaj.
E, ostro.
Ty, a w ogóle nie wiem, czy jest sens strzelać do tych ludków, czy po prostu lepiej do tego Gianta i nie wiem, z kim on walczy. Klata ci padła.
Właśnie ja też nie wiem, wiesz co?
Nie masz klaty, ja nie mam hełmu.
Dobra, niech chodzi. Fuck, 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 fuck.
Yy, nie mam dla ciebie klaty.
Klaty ja też nie mam nawet w ekwipunku. Eee.
Dobra, kij, na, na hardcora. Giń. Nie wiem, z kim walczyć, ale...
Ale.
Może szkieletami. Może szkieletami, ale...
So, szkielety są najgorsze, właśnie trzeba...
No, o, jeden już zginął, czyli nie są nieśmiertelne. A to są zombie, które mają... W ogóle fajnie są ubrane, nie uważasz?
O, zarąbiście.
Dobra.
Czekaj, no to co, mamy... Ich się nie da chyba zabić, czy da się?
Da się, no bo właśnie zabiłem.
Nie, wiesz co, to nie ma sensu najmniejszego, bo...
Ale zabiłem!
Bo oni nas będą tutaj ciągle bili, trzeba od razu rzucić na tego gianta.
Nie, patrz, już go ubiłem.
Ale oni sami się zaraz ubiją. O!
No właśnie.
O, fuck. Ale dostałem.
Giant cię potrącił. Aha, fajnie. Nie, tu trzeba wszystko po kolei wybijać, mówię ci.
Ale przecież one się respią na nowo.
Nie.
Tak to nie.
No nie, on, ich tu było tyle i trzeba je po prostu zabić.
Mhm, dobra. No to próbujemy.
Ale oni mają za bardzo odrzut. Znaczy... Gin Giant.
One, one mają enchantowane łuki.
Ja w ogóle... No, to są parówy.
Dobra, w porządku.
O, tam się razem strzelają, to dobrze. Strzelają się.
Już nie.
Dobrze, że wszystkie na ciebie idą, bo inaczej bym miał problem.
Ale la la. O fuck.
Hm, jesteś w kącie.
Sitr0x postanowił, że rzuci się na nie z mieczem.
Nie, ty się zregrupowałeś.
Po chwili zginął. Dobra, czekaj. Oh. Fuck.
Strzelaj do nich z łuku, jak oni do nas, tak my do nich. Ja cały czas kicam, nie wiem po co, ale się czuję jak bany.
O, o, o.
Jestem kicałkę.
Dobra. Już teraz wszystko, każdy ma, z nich ma mało życia, więc lajtowo.
<laughs> Mało życia, a tam dup dwieście.
O kurde.
Ja tutaj strzałami podskakuję, mówię ci. On, oni do nas jeszcze nie strzelają, a my do nich już tak.
Dobra.
Dobra, przestanę... O dobra, zginęli.
Jest koniec, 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 biorę expa. Mój expik i co?
Potion of Healing, nie?
Ruszamy, ruszamy na nich.
Regeneration.
O, muszę zrobić screena.
Okej.
Evil bije się z jakimś kurduplem. Ty w ogóle jaki on jest silny. O, patrz, patrz, on już mnie prawie bije. A, oh fuck, ale jak ci raz przywali, to już masz, nie ma przebacz. Bij go po nogach w ogóle. Nie ma nigdzie indziej sensu go bić. To po pierwsze.
No.
Po drugie, co jeszcze mogę powiedzieć, lubię placki.
<laughs>
Eee, po trzecie, uważaj, idzie do ciebie jakiś zombie babe. Mm. Eee, mów coś, bo, bo...
Mówię coś.
No, dobrze, dzięki Sitr0x.
<laughs> Nie ma problemu.
O, ale... No, dzięki Sitr0x. O, uważaj, kogo bijemy? Dobra, trzeba się zdecydować, ja biję raz małego, raz dużego. W ogóle ciekawe, jak to jest tak być takim dużym i nie mieć kolegów takich, ten tylko wiesz, boisz się, że każdego rozdepczesz.
Och, dobra.
Ja tak się wchodzę na, na korytarzu, nie? W tej mojej szkole i też tak patrzę pod nogi i uważam na tych ludzi z pierwszej klasy, no ale spoko.
<laughs>
A, zacina mi się myszka. Nie no, chyba już ją w końcu będę musiał wymienić.
A.
Sitr0x, ten, ten teraz to dostaniesz te pięć...
No.
O, patrz, zabiłem go. Dobra, y, zmieniam zdanie, nic nie mówię. Który masz level?
E, czterdziesty czwarty.
Haha, pięćdziesiąty pierwszy.
O, fuck.
Ty, on mnie nawet nie bije. Aha, uuu, makarena. <laughs> On nie umie mnie bić.
<laughs> O, ale się zbagował, ty.
Nie dotykaj mi go. Nie dotykaj mi go.
Dobra.
E, dziesięć minut później. <laughs> Bijmy go.
Jest!
Jest!
Jest! Moje, moje! Jezu!
Fuck! Ty, ja nie mam ani...
O, oj, o, ojej, oj,
O fuck, co, coś się zrespiło. O ty paruwo. O ty leśna.
ojej.
O ty leśna.
Ojej, ale dobre itemy mi wypadły.
O nie. O, no wiem, że ci dobre wypadły. Sam ich chciałem podnieść.
Ojej, ojejku. Czekaj, chcesz hełm? Mogę ci dać.
E, no możesz mi dać.
Łapaj. Mm, czekaj, zasługujesz na coś więcej?
Potion of Healing. Rotten Flesh.
Nie.
Nie, nie, na nic więcej nie zasługuję.
U.
Starczy mi, dziękuję. O, patrz jak ci się... Kłaniam ci się do nóżek.
Dobra, także czekaj, która to płyta? Bo ja nie mam żadnej płyty. Czy mam?
Nie masz żadnych płyt? Ja też nie mam żadnej płyty.
Nie, ja mam, dobra.
Musisz mieć. Yes! O.
What have you done?
Nie wiem. W ogóle...
Dun, dun, dun.
O, fuck.
What?
To be continued. Po co ja zbierałem te, te, te gold nuggety? Hypixel.
Koniec?
Tak. Czuję się wyruchany.
To jest koniec?
To jest, to już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy już... Jumping! Przeżyłem. Chodź, chodź Sitr0x. Podejdziemy do tego smutnego napisu.
Czekaj. Poczekaj, ja, ja, ja muszę tu pochodzić.
Ciekawe ile bossów pominęliśmy, jak myślisz?
Ile co?
Bossów pominęliśmy. Chyba żadnego, nie?
Nie wiem, pewnie zna-, znając nas, to pewnie z pięciu.
Ale mini bossów raczej. O, giń, giń.
O.
Dobra, co, nie będziemy chyba przedłużać, co?
Okej. Chodź tak ładnie, chodź tak ładnie, o, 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 o.
A ja się jeszcze Regenerationa wypiję.
Tak, i tak, i tak sobie spójrz, właśnie, ja też wypiję to, co mogę, nic nie mogę, bo nic nie mam.
Oho, roz...
Mm.
O, mam strzałę.
No i co, Ewilku? Kończymy na tym?
Mam, mam strzałę w barku.
Widzę.
O, zniknęła.
A ja, patrz, nie mam karku.
<laughs> Nie masz korku.
<laughs>
A ja mam zęby, jakbym nie wiadomo.
<laughs> Dobra. Także cóż, mam nadzieję, że ta seria wam się spodobała. Ile? Cztery odcinki, tak?
No, dokładnie, cztery.
Cztery odcinki tej serii, także całkiem szybko już się tutaj wyrobiliśmy. Było to mniej więcej tyle, ile, e, ile planowaliśmy. Już czekam ze zniecierpliwieniem na kolejną mapę od Hypixela. Słyszałem, że ma być Apokalipsa Zombie, kolejna mapa.
Do miecza.
Evil, nie wiem, czy widziałeś to. Hypixel tam e, napisał, że ma być jakaś mapa Apokalipsa Zombie, więc e, wydaje się interesujące, także e, możecie na pewno spodziewać się e, tutaj serii ze mną i Evilem.
Nie, jeszcze nie widziałem nic, ja tam go nie śledzę. Serii. Kolejnej.
Mm, No i co? I kończymy na, e, na tym tą przygodę z Wrath of the Fallen. Evil, powiedz na, na koniec jeszcze raz trzęsieniem <laughs> ziemi swoim.
Także dziękujemy za mapę Wrath of the Fallen, Hypixel.
<laughs> To jest, to jest, to jest, to jest...
Mamy nadzieję, że zrobisz jeszcze kilka map w stylu Wrath of the Fallen. No i także generalnie chyba spoko, jeśli chodzi o mapę Wrath of the Fallen.
Tak, także jeżeli podobała wam się mapa trzęsienia ziemi e, Evila i ogólnie ten odcinek, no to zachęcam was do oceniania oraz do komentowania. No a nowych widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału, no i nowego kanału Evila, który, do którego link macie podany w opisie.
Joho.
Także e, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam udanego dnia, no i do zobaczenia już w kolejnych mapach, także trzymajcie się i pa pa.
Ja też. Cześć.
Evil, też coś powiedz.
Papa. Mówię coś.
<laughs> Okej, pa.
Pa.